Wydawnictwo Estymator przedstawia Edward Stachura. Jeden dzień i inne opowiadania. Na książkę tę składa się 8 opowiadań. Jeden dzień, listy do Olgi, Jak mi było na Mazurach, Jasny pobyt nadrzeczny, Królewicz, Nocna jazda pociągiem, Koniec miesiąca marzec, Miecz Damoklesa. Czyta Paweł Paprocki. Jeden dzień. Rano przyjechałem do tego wielkiego miasta. Cały dzień po nim łaziłem, po jego ulicach i mostach, których jest pełno w tym mieście. Przepływa przez to miasto druga wielka rzeka tego kraju, ale nie jednym korytem, tylko mnóstwem kanałów, które gdzieś za miastem muszą się łączyć, ale w mieście jest pełno kanałów. Stąd pełno mostów, po których łaziłem przez cały dzień. I po ulicach między mostami. Prawie na każdym moście przystawałem. Opierałem się o poręcz i patrzyłem na wodę przez jakiś czas. Właściwie wcale jej nie widząc, to znaczy widziałem wodę na początku, jak tylko pochyliłem się przez poręcz, ale później już jej chyba nie widziałem, bo ja mam takie dwa patrzenia. I jedno z nich to było dzisiaj, na każdym moście prawie. Patrzyłem na wodę uporczywie przez jakiś czas, którą z początku widziałem, ale później jakby rozmazywała się, przemieniała się w powietrze czy w mgłę, jeśli jest taka przezroczysta. Prawie na każdym moście przystawałem, zapalałem papierosa i pochylałem się nad poręczą, utkwiwszy spojrzenie w wodę, którą z początku widziałem, ale później już nie, bo jedno z tych moich patrzeń to jest takie nic niewidzenie, zapominanie się oczami, zapadanie się w leje, które muszą być po drugiej stronie oczu. Prawie na każdym moście zapadałem się w leje. Między jednym mostem a drugim szedłem, wtuliwszy głowę w gniazdo ramion i kołnierza, a ręce w gniazdo kieszeni. Ale i tak było dosyć zimno. Kiedy skończy się ta przeklęta zima? Przeklęta zima, dobre lato. Można usiąść gdzieś na chodniku albo w polu się położyć. Wszystko jedno. Zamknąć oczy, a słońce dobre, ciepłe, opada na powieki. Całe lato masz na powiekach, bo lato to jest słońce dobre, ciepłe. Więc leżysz sobie na kamiennej płycie miejskiego cmentarza, albo w trawach leżysz między niebem a ziemią. Wszystko jedno. I to jest takie w słońcu dobre, ciepłe zamarzanie. Potem, kiedy już się nakochałeś ze słońcem, wstajesz, idziesz szukać rzeki, wody, w którą wstępujesz powoli albo od razu się rzucasz.
Ja to od razu się rzucam. Pływam długo, a kiedy się zmęczę, przewracam się na plecy i leżę, poruszając lekko nogami, żeby się tylko utrzymać. I to jest też takie w wodzie dobre, ciepłe zamarzanie. Tak, lato jest dobre, a zima nie. Dzisiaj cały dzień szedłem przez tą złą zimę i przez to miasto wielkie bardzo, do którego przyjechałem rano. Przedtem, wczoraj jeszcze, byłem w innym mieście, też wielkim. Długo tam nie byłem, ale trochę byłem. Jakieś 2 tygodnie, około. Mieszkałem u takiego chłopca, Piotrka. Mieszkał tylko z matką, która wyjechała na wczasy w góry. Będę kiedyś musiał pojechać w góry. Na drugą zimę może. Postaram się skądś o jakieś dobre, ciepłe buty, żebym miał lato w stopach, bo tam jest dużo zimnego śniegu, a jeszcze będę chodził dużo po górach, a złe buty szybko się zdzierają, a jeszcze w górach. Przez lato będę kosił trochę po chłopach, to zarobię na takie dobre, ciepłe buty na góry. Ale do drugiej zimy daleko. Do lata jest daleko, a co dopiero. Więc matka tego chłopca, Piotrka, wyjechała w góry. I on powiedział, że dopóki nie przyjedzie, to mogę u niego zamieszkać. Nieźle było u tego chłopca Piotrka. Tylko trochę za dużo mówił. Gdyby tyle nie mówił, to byłoby nawet wspaniale. Próbowałem go uczyć za dużo nie mówić, ale nie wyszło. Prosił mnie, żebym go zabrał gdzieś ze sobą, ale co ja bym z nim robił? Nie dlatego, że za dużo mówił, ale co ja bym z nim robił? Ale mówił też za dużo. Wiele razy mnie gniewał i gwizdałem sobie przez zęby, a nie zapomniałem o mojej dla niego wdzięczności, więc musiał mówić dużo za wiele. Ja raz mu tylko dość długo mówiłem. A mówiłem mu o tapczanie, kołdrze, fotelu, radiu i o tym pokoju, w którym to wszystko było, w którym mieszkaliśmy i w którym mu o tym mówiłem. Zdaje się, że na próżno mówiłem, dość długo mówiłem, bo on sam nie wiedział, co ma. Potem wróciła jego matka i już nie miałem gdzie spać, więc powiedziałem sobie, że mogę z tego miasta wyjechać. W pociągu nie musiałem wcale się chować przed konduktorem, bo miałem bilet, więc spałem, bo znalazłem całkiem wolny przedział i była noc. Rano przyjechałem do tego wielkiego miasta, którego nie znałem wcale. Nie wiedziałem nawet, skąd tu tyle tych kanałów. Dopiero spytałem jakiegoś innego, który powiedział mi, że to ta rzeka, o której wiedziałem, że przepływa przez to miasto, tak jest rozgałęziona w kanały, których jest bardzo dużo. On nie wie ile, ale bardzo dużo. I że ta rzeka jest świetnie uregulowana, nie jak ta największa w tym kraju. I że to wszystko Niemcy, bo oni lubią Ordnung. Cały dzień chodziłem po tych mostach i po tych ulicach, między mostami, chociaż zimno było dosyć, ale lubię bardzo oglądać nowe dla mnie miasto.
Opowiem je trochę. Cały dzień po nim chodziłem. Teraz jest noc i jestem w poczekalni dworcowej. Opowiem o niej kiedy indziej. Teraz będę opowiadał dzień i miasto. I wszystko, co zauważyłem, o ile dobrze zauważyłem, bo ja mam takie dwa patrzenia. Jedno z nich to było dzisiaj na ulicach między mostami. Patrzyłem na wszystko rozbieganymi oczami. Na sklepy, domy, tramwaje, buty, płaszcze, dachy. Bo to jest moje drugie patrzenie. Rozbiegane na wszystko. Bo nigdy nie wiem, co począć z oczami. Podobnie jak z palcami, więc albo palę papierosa, patrząc w coś uporczywie, to znaczy nic nie widząc, zapadając się w leje, które muszą być po drugiej stronie oczu. Albo trzymam ręce w kieszeniach i wtuliwszy głowę w gniazdo ramion idę, kołysząc się na prawo i lewo rozbieganymi oczami. Opowiadam dalej. Muszę powiedzieć, że w żadnym mieście, a widziałem ich dużo, o, dużo miast widziałem i nie tylko w tym kraju, bo przedtem, kiedy jeszcze byłem mały, ale nie tak bardzo, bo wszystko dobrze pamiętam, to byłem w innym kraju i kiedy przyjeżdżałem do tego kraju, w którym jestem i w którym jest to miasto, to przejeżdżałem przez dwa jeszcze inne kraje i wiele miast, które widziałem z okna wagonu, więc widziałem wiele miast chyba, nie? Ale muszę powiedzieć, że w żadnym mieście nie widziałem tylu zburzonych domów, co w tym. Oglądałem te domy z wielkim zdziwieniem i nie mogłem się do nich przyzwyczaić. Chociaż napotykałem takie domy co jakiś czas. Bardzo często. Niektóre domy to była połowa domu, albo ćwierć, albo zupełnie niepodobne. Nigdy nie widziałem. Wydawało mi się to groźne. I tak wyglądało. Więc muszę powiedzieć, że miałem co oglądać tym swoim drugim, rozbieganym na wszystko patrzeniem. W każdym nowym dla mnie mieście mam co oglądać, ale w tym jest szczególnie. Nad wyraz te domy zburzone przez wojnę, której nie pamiętam prawie. Byłem jeszcze bardzo mały. Trochę pamiętam, ale troszeczkę. Byłem jeszcze bardzo mały i byłem z rodzicami moimi rodzonymi w innym kraju, w którym się urodziłem i do którego bym chętnie powrócił i mógłbym, bo tamto wcale temu nie przeszkadza, a nawet sprzyja. Tak myślę. Na zawsze bym tam nie pozostał jednak. Wróciłbym na powrót do tego kraju, który bardzo lubię. Nie wiem czemu. Mimo wszystko. W tym kraju rosnę już najdłużej i w tym kraju stało się tamto moje największe bohaterstwo, z którego jestem dumny niepomiernie i które obnoszę jak głowę swoją i stopy po różnych jasnych, ale najwięcej po ciemnych miejscach. I zawsze jestem mężny.
Szlachetny i mężny. Choć byłem w ciemnych bardzo miejscach. O tak. Nikt by nie zliczył, najwięcej w tym kraju. Ale mimo to lubię ten kraj, bo w nim się narodziłem po raz drugi jakby. Ale lepiej, mocniej. Ale tak na 2 miesiące to bym chętnie bardzo pojechał do tamtego kraju, w którym się urodziłem i który pamiętam dobrze. Wojny nie pamiętam prawie nic, bo wtedy byłem mniejszy i mieszkaliśmy na południu, w małym miasteczku, gdzie nawet podczas wojny było bardzo cicho i nie było wcale zburzonych domów. Nie tak jak w tym, w którym teraz jestem, to znaczy w poczekalni dworcowej tego miasta, bo jest noc i jakoś nie chciało mi się szukać tego innego, którego poznałem nad morzem i który powiedział: przyjedź, a spanie ja ci załatwię. Więc kiedy skończyło się spanie u tego chłopca Piotrka w tamtym mieście, to pomyślałem sobie, mogę pojechać naprzód, mogę pojechać do tyłu, na prawo, na lewo, ale mogę przecież pojechać do tego młodego innego, którego poznałem nad morzem ostatniego lata pięknego. Nie myślałem długo, tylko od razu postanowiłem, bo wiem, że bardzo często nie trzeba wcale myśleć. Tylko natychmiast postanowić, bo myślenie bardzo często osłabia postanowienie. I ono już potem kruszy się łatwo, jak główka maku. Chodziłem po tym mieście przez cały dzień. Nie mówię, że byłem wszędzie, bo to miasto jest ogromne, niezwykle. Nie wiem, czy tamto poprzednie miasto, w którym byłem i które jest stolicą tego kraju, jest więcej ogromne od tego. Mogła być pierwsza, druga, trzecia godzina, kiedy zachciało mi się jeść. I wstąpiłem do jakiejś knajpy, bo miałem jeszcze jakąś forsę i chciałem się trochę ogrzać, bo zmarzłem dosyć na tych mostach i na tych ulicach między mostami. Zamówiłem flaki i zacząłem się rozglądać po knajpie. Bo ja mam takie dwa patrzenia. Jedno z nich to rozbiegane było dzisiaj w knajpie. Siedząc na wysokim stołku przy barze, czekając na flaki. Przy stolikach siedzieli inni i jedli, i pili. Nie byli piękni. Sala też była w brudzie wzorzysta, nad wyraz ściany w liszajach. Przy jednym stoliku siedziało dwóch. Jeden z nich, ten odwrócony do mnie plecami i który był lepiej ubrany od tego, którego twarz brzydką widziałem, mówił: Drogi panie, w XX wieku jedynym rozsądnym zajęciem jest walczyć o pokój albo systematycznie się upijać. Wybrałem to drugie, bo mam wolną wolę. A ten drugi: tak jest.
Wychylili kieliszki i ten drugi, z brzydką twarzą, znowu powiedział: dobra, Franca. A ten pierwszy: dlaczego nam, starszym, odebrano zabawki z dzieciństwa? Przecież nie możemy bawić się bombą atomową. Przy barze jakiś inny krzyczał: zbudowaliśmy KDM czy nie? Dostałem flaki i zacząłem jeść. Bardzo lubię flaki i było ciepło w knajpie. Dawniej, dawno nie mogłem sobie wyobrazić, jak inni mogą jeść flaki. Ja bym nie mógł, myślałem. Nawet jeśli są dobre, to jedząc je, na pewno będę myślał, skąd one się wzięły i co przedtem w nich było. Ale raz, to było już po tamtym, więc chodziłem przeważnie głodny. Wszedłem do knajpy w jakimś mieście na piwo, bo tylko tyle miałem. Właściwie nawet tylko tyle nie miałem, bo brakowało mi 20 groszy, ale chciało mi się pić bardzo. Barmanka powiedziała, że to nic nie szkodzi, że oddam jak będę miał i że może jestem głodny, to ona mi da flaki. A ja jej oddam jak będę miał kiedyś. Byłem dosyć bardzo głodny i pomyślałem, że muszę jej się podobać, bo patrzyła mi w oczy niewymownie przymilnie i że będę mógł u niej dostawać żarcie przez jakiś czas, nie tylko flaki, więc już przemogłem się. Spanie miałem w takim baraku, w takim ogrodzie, lato było, więc już przemogłem się. I powiedziałem dla upewnienia, ja, proszę pani, nie wiem, czy prędko będę miał pieniądze. Nic nie szkodzi, nic nie szkodzi, zaraz przyniosę ci flaki. Dawała mi żarcie przez długi czas. Już nie spałem w baraku, w ogrodzie, ale potem uciekłem, bo nie chciałem się zasiedzieć i gnić. Ale wtedy właśnie zaczął się mój smak na flaki, które dzisiaj zamówiłem i jadłem z miłością, bo wiem, że to jest dla mnie wesele. Więc kiedy już zjadłem flaki, to zapaliłem papierosa i zacząłem popijać piwo, wpatrując się uporczywie w kufel, który z początku widziałem i później chyba też widziałem, tylko że oczy mi się zapomniały. Bo ja mam takie dwa patrzenia, więc chociaż widziałem kufel, który stał przede mną, to po chwili tego mojego uporczywego patrzenia widziałem już go tylko płasko, a potem zapadałem w leje. Ale uszy nie zapadały w leje. Życie, drogi panie, jest jak poker. Kto ma pieniądze, wygrywa i może blefować. Tak jest, tankujemy. Zbudowaliśmy KDM czy nie?
Potem obudziły mi się oczy i zaczęło się to moje drugie rozbiegane patrzenie, ale wszystko było jednakowe, niezmienne. Więc musiałem wyjść z knajpy, bo nie wiedziałem, co począć z oczami. I ogrzałem się dosyć i najadłem się też i chciałem jeszcze miasto oglądać. Więc musiałem wyjść z knajpy, która była ziarnem miasta tylko, okiem miasta, jelitem miasta może, ale mimo to jednym z niezliczonych ziaren, ucz, jelit, więc była okruchem tylko. Dlatego wyszedłem, bo to mało. Wsadziłem ręce w gniazdo kieszeni, a głowę w gniazdo między ramionami, konarami moimi i zacząłem się rozbiegiwać oczami dookoła. A dookoła były domy, kamienice, podobające mi się bardzo. Nie starożytne, ale dosyć średniowieczne, a przynajmniej po 200 lat, tak sądzę, po cegłach i wzorach. I może nie po zapachu, ale po tym, że wśród takich domów czuję się młody, a przynajmniej nie mam 200 lat. Jeśli już tak sądzę, to zawsze będę młody, a na pewno będę żył młodo, choć może miałbym zawsze co oglądać i zawsze gdzie iść, nie tylko przez 200 lat, ale nawet przez 205 albo 500. Tylko, że jak ja bym wyglądał, jak ja bym mógł siebie kochać, zgarbionego, łysego, o mięśniach jak nici lub masło. Nie mógłbym niczego przeskoczyć, chodzić po drzewach bym nie mógł, pływać zupełnie, tańczyć wcale i śpiewać. Żadne wędrowanie najulubieńsze. To jak ja bym siebie kochać potrafił, takiego kraba? To musiałbym wtedy kogo innego pokochać. Ładnego, smukłego chłopca, kogoś innego, pięknego bym musiał pokochać. I co by ze mnie zostało? Ale teraz jestem mężny, szlachetny i mężny. I tylko tak będę żył. I zawsze będę miał prężność w kolanach, jak dzisiaj po tym mieście. Opowiadam dalej to dzisiaj, to miasto i innych, którzy między sobą różnili się mało, a jednak nie byli do mnie podobni. Nikt mi nie powie. Kilka razy świetnie wyczułem podobnych, ale się rozstałem. Bo najlepiej samemu można się odkupić i świętować. Chociaż nie wszyscy ci podobni to rozumieli. Ale ci inni nie byli do mnie podobni. Nikt mi nie powie. A jednak między sobą różnili się mało. Jeszcze raz mówię. Te same uśmiechy, nawet nie smutne. To samo niemyślenie na czołach, w ułożeniu postaci, w chodzie też nie mieli żadnego myślenia, a w oczach żadnego zamyślenia, a przerażenia to ani błysku. Nie widziałem ich rąk, przyznaję, bo było zimno i wszyscy mieli ręce w kieszeniach albo w rękawiczkach, więc nie widziałem ich rąk, ale widziałem ich usta, bo na usta nie ma rękawiczek. Więc nie potrzebowałem widzieć ich rąk, bo widziałem ich usta, a to, co na rękach, to na ustach.
Opowiadam dalej to miasto. I to dzisiaj. Ale coraz mniej, bo zaczął już zapadać wieczór. Początek wieczoru. Pierwsze straże wieczoru zaczęły zapadać na miasto i nawet tego nie zauważyłem, bo stałem na jednym z tych mostów, których jest mnóstwo. Nie wiem ile, ale mnóstwo. To wiem. I ten przechodzień nie kłamał. Wcale nie zauważyłem, jak zaczął zapadać mrok. Początek mroku. Pierwsze straże mroku. Stałem na moście, paliłem papierosa i pochylony nad poręczą patrzyłem na wodę, a może nad wodę. Tym swoim uporczywym nic niewidzeniem, zapominaniem się oczami. Dość długo musiałem zapadać się w leje, bo wcale nie zauważyłem, że pierwsze straże mroku już są dookoła. A dookoła były też domy, kamienice podobające mi się bardzo i inni, których nienawidziłem może, choć mieszkali w tych kamienicach. Może dlatego między innymi. Bo gdzie ja teraz pójdę? Mogę iść naprzód, mogę iść do tyłu, mogę iść na prawo, mogę iść na lewo. Ale mogę iść na dworzec. Nie muszę, ale wolę. No, jeszcze nie wolę, bo przecież jest dopiero początek wieczoru. Pierwsze straże już minęły, początek mija, ale za tym jest przecież cała wielka armia wieczoru. Więc mam jeszcze co zdobywać. Starczy na kilka godzin. Potem przyjdzie największa armia świata. Nocna armia, którą wolę na dworcu zdobywać, na którym jestem w tej chwili, choć tak piszę, jakbym szedł pisząc, a raczej pisał idąc. Opowiadam dalej to miasto i to dzisiaj, a raczej już ten wieczór, bo wieczór to jest coś innego chyba, coś odrębnego. Wieczór nie należy do dnia chyba i myślę, że nie należy do nocy, chyba, chociaż poranek należy do dnia na pewno. Zacząłem się więc powoli posuwać przez ten wieczór i przez to miasto, po którym cały dzień łaziłem i nie przez cały wieczór, tylko przez trochę wieczoru. Bo więcej wieczoru spędziłem w takiej knajpie, która się nazywa Schron i o której za jakieś pół godziny zacznę opowiadać. Szedłem powoli, bo po co szybko? Te wszystkie półdomy, ćwierć domy i zupełnie nie domy, do których nie mogłem się przyzwyczaić i które napotykałem dzisiaj co jakiś czas, bardzo często wyglądały jeszcze bardziej groźnie. I teraz, wieczorem, to nie były nawet półdomy, ćwierć domy czy zupełnie nie domy, ale jakieś dziwne stwory. Wielkie przedpotopowe zwierzęta. Gady skamieniałe, ale groźnie wyglądające. Szedłem tak przez wielką armię wieczoru i nie czułem się żołnierzem, lecz jak ktoś inny. Nie potrafię dokładnie, ale nie żołnierzem, ani generałem, lecz jak ktoś inny zupełnie. I nie byłem po żadnej stronie armii wieczornej, ani miasta odpierającego ataki, więc czułem się normalnie, jak zawsze.
Szedłem tak właśnie przez wieczór i wyszedłem tak na plac dość duży, a za nim było to, czego nie oczekuje się co krok, lecz oczekuje się niezwykle. Widok olśnienie. I to jest jak manna z nieba na oczy. Opowiadam o tym spokojnie, bo nie chcę płoszyć widoku, który chcę opowiedzieć, więc nie mogę płoszyć także opowieści. Dlatego mówię spokojnie. I w tym widoku był spokój, choć dużo więcej głęboki, mistyczny, nieprzebrany. Ale jednak spróbuję. Ten mój wieczorny widok olśnienia rozpościerał się między dwiema narożnymi kamienicami, które otwierały rynek tego miasta dla mojego patrzenia, które nie było ani jednym, ani drugim, ale zafascynowaniem. Więc nie było ani zapadaniem się w leje, ani rozbiegiwaniem, więc było trzecim moim patrzeniem. Rzadkim bardzo, mistycznym, ale jednak trzecim moim patrzeniem, którego dzisiaj nie było ani na mostach, ani na ulicach między mostami, którego dawno, dawno nie miałem. Bo od tego ostatniego, dawnego, dawnego porannego widoku olśnienia nic podobnego mnie nie zafascynowało. Patrzyłem tym swoim trzecim patrzeniem na ten kawałek powietrza między dwiema narożnymi kamienicami, które było niebieskawe, ale bardzo inaczej. Tak jak jest tam, w krainie umarłych, tak mi się wydaje. Pośrodku tego umarłego, dostojnego niezmiernie powietrza był czubek ratusza. Biały też bardzo inaczej. Nie tak jak musi być w Arabii albo Persji, tak mi się wydaje. Jeśli już mi się tak wydaje, to coś takiego powinno być w środku dżungli, taki niebieskawy i biały pałac, do którego się wchodzi po marmurowych, przestronnych stopniach, porosłych roślinami i mchem, i potem się wchodzi do sali pierwszej i stawia się pierwszy krok, i nagle ptak jakiś się spłoszy i zakrzyczy przeraźliwie, a krzyk ten powtarza się wielokrotnie i ostro w dalszych, dalszych salach, aż umrze. I znowu jest cisza, nieprzebrana i pustka. Ale nie jesteś tu sam i nie jesteś tu władcą, choć sam jesteś. Jak władca jesteś sam, ale nie jesteś tu królem, bo tu królują duchy. Czujesz to nad wyraz i nie czujesz się duchem, najdalszym krewnym tego wszystkiego. Nie jesteś z tego drzewa, ni gałęzią, ni liściem, ni owocem, ale nie jesteś nawet nawozem dla drzewa tego korzeni. I wyglądać musisz jak świeca zgaszona między palącymi się niebieskawo i biało, ale bardzo inaczej.
Pozostanę w tym mieście trochę. Może dla tego samego widoku olśnienia, który każdego wieczoru mnie tu przywałęsa i przyfascynuje. Ten mały kawałek powietrza i ten mały kawałek ratusza. Biały czubek. Opowiadam dalej. Ocknąłem się po chwili z tego mojego trzeciego patrzenia, które w tym miejscu przypomina zapadanie się w leje. Pierwsze patrzenie, po którym trzeba się też zbudzić. Na rynek wszedłem niecałkiem przebudzony jeszcze, z resztkami mojego zafascynowania, bo nie opuściłem głowy, tylko przeszedłem te kilka kroków z podniesioną głową, ale z każdym krokiem to już nie było to samo, jakby ubywało coś z widoku, choć zbliżałem się do niego. Może dlatego. Tak wszedłem na rynek. Opuściłem głowę i zaczęło się to moje drugie, rozbiegane patrzenie. Rynek był duży na oko, pośrodku stał ratusz. Widziałem to samo nieraz, ratusze na rynkach w innych miastach. Ratusz był otoczony przez rusztowania żelazne. Wiele razy widziałem rusztowania wokoło ratusza w innych miastach. Ratusz pośrodku rynku to nie musi być środek miasta, ale sądzę z historii i obyczajów, że ratusz to w każdym mieście coś najstarszego, najdawnego. Dlatego skorpiony czasu najwięcej mogły wygryźć z ratusza właśnie.